Siema, jestem TheTurboAfro i witam was w kolejnym odcinku Let's Play Grid dwa. Dobra. Ostatnio, ostatnio wykończyliśmy wszystkie zawody klubowe, jakie nam zostały do drugiego sezonu. Wyzwania też są wykończone. A te, tak więc zostały przed, przed sezonem drugim W S R zostały nam już tylko zawody specjalne. No i oczywiście jedziemy. Dobra, ile tego jest? Dwa. Dwa zawody specjalne. Wytrwałość i wyprzedzanie. Okej. Po kolei najpierw wytrwałość. Okej, tutaj będzie paryska żywa trasa. Okej. Trasy paryskie już znam bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście dają mi do zawodów specjalnych zawsze dają jeden konkretny samochód do wyboru. No i tak. Czyli po prostu, po prostu po pięciu minutach mam być pierwszy. pięć minut to jest masa czasu. Podejrzewam, że mógłbym to zrobić nawet na bardzo trudnym. Ale już nie będę, nie będę próbował.
W zawodach specjalnych najważniejszy jest rozgłos. Postaraj się wypełnić postawione ci zadanie.
No, no wow. Jaki... Jakie to było po prostu filozoficzne.
Musisz uważnie wypatrywać zbliżających się zakrętów. W trakcie wyścigu trasa może się zmieniać.
Wow. Wszyscy mają takie czarno-białe samochody. Okej. No, bo zdaje się, zdaje się, że ktoś po prostu wszystkim ufundował. Tak, dokładnie taki sam samochód, tak więc nie dziwne, że wszystkie są takie same. Ale nie, tutaj ktoś ma innego Nissana. Ło! To było złe. Dobra. Już? Pier... Nie, drugi jestem. Zara. O! Tomasz Kowalski? Ciekawe. O! Kurde. Polak! Słuchajcie, z Polakiem się ścigamy. Ciekawe. Okej. No i ten. I Polak, Polak to jest ten, na kogo trzeba uważać w tych zawodach, słuchajcie. E, serio, bo... No tak. E, polscy, e, ogólnie, ogólnie mówiąc, pol, polscy kierowcy wyścigowi e, to...
Jeszcze cztery minuty.
E, aj, kurde, znowu retrospekcja. Polscy kierowcy wyścigowi e, e, mają, mają dość sporo osiągnięć, e, to prawda. E, jednak, jednak prawdziwa, prawdziwa sława e, w wyścigach Polaków e, tkwi w wyścigach samolotowych. E, W wyścigach samolotowych Polacy są po prostu kompletnymi pewniakami.
Za tobą doszło do kraksy. Mamy pierwszą ofiarę wyścigu.
O, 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 nie fajnie.
Dobra, w, każ w każdym razie e, polscy, polscy piloci wyścigowi są po prostu e, pewniakami. Jak polski pilot wyścigowy startuje w jakimś e, wyścigu, to wtedy już po prostu jest to pewne, że on wyprzedzi wszystkich. Okej. Ostatnio, mm, ostatnio tak, nawet już nie ostatnio, tylko w ogóle na przełomie ostatnich lat jest naprawdę bardzo, bardzo mocny niedobór gier, gier komputerowych, gier lotniczych.
Zostały trzy minuty.
I bardzo, bardzo mi to szkoda, dlatego że tak jak ten, jak jeszcze chyba do przedszkola chodziłem, to wtedy naprawdę bardzo, bardzo lubiłem gry samolotowe, wtedy to był mój ulubiony gatunek gier. No i, no i bardzo szkoda, że w tym momencie takie gry już są naprawdę ekstremalną rzadkością. O! Dobra, muszę się skupić na wyścigu, bo mi jedna retrospekcja została. Te paryskie żywe trasy już w tym momencie widzę są ciężkie. Dobra. Ostrożnie. Dobra. Ładnie wzięty zakręt. Aha. No. I teraz, teraz wydaje mi się, że będzie dosyć długa prosta. Tak.
Do końca wyścigu zostały tylko dwie minuty.
Spoko. O! Wow, w ostatnim momencie się zorientowałem, że tutaj jest taki yy, ostry zakręt. Okej. No tak. Oczywiście, oczywiście drugi za mną jest ciągle Polak, Tomasz Kowalski, ale już zdaje się, że yy, ten, że mnie nie wyprzedzi. O. O, coś, coś z biegami namieszałem, ale okej. Okay. Bardzo ładnie wzięty zakręt. O, dobra. Tutaj mogłem nie zwalniać. Ło. Wydawało mi się, że będzie sto osiemdziesiąt.
Jeszcze sześćdziesiąt sekund.
A tu nie, zygzak. O! Okej. Ostatnia retrospekcja. Czyli tak, teraz, teraz jak ktoś spiernicze, to po mnie. O! Zdaje się, że kogoś tam z widowni dosyć nieźle przestraszyłem, słysząc odgłos, który się wydobył z jego ust.
O, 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 okej. Jest dobrze. O.
trzydzieści sekund do końca.
Dobra. trzydzieści sekund do końca. Już powtórzyłem po nim, jakbyście nie słyszeli. O. piętnaście. Ło, co to za dziwaczne, dziwaczny zakręt.
Jeszcze dziesięć sekund.
Kurde. Nawet, nawet po żywej trasie czegoś takiego się nie spodziewałem. Okej. Teraz to już właściwie, no, wygrałem. Zadanie wykonane. Ponad dwa, dwanaście kilometrów.
Świetny wyścig i doskonały rezultat.
No, Tomasz Kowalski nie był bardzo daleko za mną. Ale jednak oczywiście jestem pierwszy. I tak. I teraz po takich zawodach ile będzie fanów? O, tylko jedna cyfra nam przybędzie. cztery tysiące, tylko cztery tysiące fanów. To jest poniżej moich standardów.
Udało nam się zdobyć na tyle liczną grupę fanów, by zorganizować zawody W S R w Europie.
Chociaż nie, chyba pięć tysięcy w os-, w ostateczności wyszło.
Nieźle jak na drugi sezon.
Nie, zaraz.
Czas pokazać im, na co nas stać.
Nie, cztery tysiące. Nie. Jeszcze nie jest ten czas, Scott. Jeszcze ostatni wyścig przed rozpoczęciem drugiego sezonu W S R. Wyprzedzanie. O Jezu. O Jezu. To będzie... Dla mnie to jest boss. Tylko tak mówię. No cóż, też... No w sumie to jest boss, dlatego że teraz będziemy mieli tylko jednego przeciwnika. A zawody same w sobie też są strasznie trudne. Jeszcze Forda Shelby mi daliście. Ford Shelby ma bardzo trudne prowadzenie. Mam nadzieję, że jakoś wyjdzie. Okej.
Wyprzedzanie na trasie jest wyjątkowo trudne. Postaraj się nie stracić głowy.
O Jezu. Lazurowe wybrzeże! Wyprzedzanie! Naprawdę!
Drifty pozwolą ci w pełni wykorzystać potencjał tego auta.
Dobra. Za pierwszym razem tutaj mi się nie udało. E, generalnie no jechałem trochę nieostrożnie. Trochę zbyt nieostrożnie, no i to spowodowało, że e, tak naprawdę nawet się...
Nie tak agresywnie.
No, kurde. Dobra, to było tragiczne.
Okej. No i to, to wtedy jak jechałem nieostrożnie, to, spo-, to spowodowało, że oczywiście w końcu mi zabrakło retrospekcji. Okej. Dobra. Już niby mieliśmy wystartować w odległości, a już doganiam tego gościa, okej. Wow, nawet udało mi się combo przedłużyć. I nie wiem naprawdę jakim cudem on w tym momencie miał prawo mieć więcej punktów niż ja. Okej, teraz ja mam, teraz ja mam więcej punktów od niego i dobrze. O, o, to było ryzykowne. Okej. Jest combo tysiąc. O, nie, nie mogę sobie pozwolić na utratę takiego komba. O. Okej. No. I tak powinno być. O! Stuknąłem się z nim, ale jednak mi nie odebrali komba. Okej, dobrze. Ile mam punktów? dziewięć tysięcy trzysta. Mam nadzieję, że tempo się utrzyma, bo za pierwszym razem ten koleś dostał osiemnaście tysięcy trzysta. Aha. Ło! Ale seria była. Oho. O, dobra, teraz mi idzie o wiele, o wiele lepiej niż za pierwszym razem. Czemu ja to powiedziałem? Czemu ja to powiedziałem? Okej. Dobra, już mam osiemnaście tysięcy dziewięćset, czyli powinienem być bez-, bezpieczny. Ale oczywiście wyprzedzam do końca. dwadzieścia tysięcy osiemset mam. Zadanie wykonane. Off. Dobra.
Świetna robota. Dałeś sponsorom to, czego oczekiwali.
Wow, e, teraz on dostał tylko dwanaście tysięcy trzysta punktów. Ciekawe. Dobra. I ile fanów? Też tylko cztery tysiące? No, no niestety też. Ten Scott mi kiedyś mówił, że te zawody specjalne to jest dobry sposób na pozyskanie sobie wielu fanów.
Niełatwo było zaskarbić sympatię Europejczyków, ale zdołaliśmy tego dokonać. Nasi nowi fani nie mogą doczekać się zawodów. Przeczytaj komentarze w sieci, to istny szał.
Dobra. E, no i cóż. Nie ma nic już, co by pozostało. Wszystko już ukończone, co się da.
Jedziemy z drugim sezonem World Series Racing. Weź udział. Na pewno. Tak.
Oferuję ci dwa samochody do wyboru. Jeden z nich przyda ci się podczas najbliższych zawodów.
Okej. Zerknijmy sobie tutaj, jakie są staty. To ma wyjątkowo niską masę, to ma wyjątkowo wysoką masę. To ma e, niskie przyspieszenie i taką średnią moc. To ma większą prędkość maksymalną, większe przyspieszenie, ale mniejszą, o wiele mniejszą moc. Eee, biorę to. Na pewno tak.
Bardzo dobra decyzja. Każę natychmiast przygotować auto. Stajesz się coraz sławniejszy.
Spoko.
Zainteresował się tobą kolejny sponsor.
Dobra. Kolejna, kolejne cztery nalepki. Wow, tym razem jedna nalepka jest już warta dwanaście tysięcy fanów. Jezu, nie, jak, jak to w takim, w takiej szybkości będzie skakać, to ja, to ja, to ja naprawdę nie wiem, ile, ile tych fanów w ogóle można osiągnąć w tej grze. Nie wyobrażam sobie chyba. Okej. Uzyskaj czas krótszy niż jakiś tam... To może na razie sobie odpuszczę, zobaczmy. Pro-, prowadź przez całe okrążenie w dowolnym wyścigu. No, myślę, że też sobie odpuszczę. Zobaczmy, co dalej. Ile tego jest. Ukończ zawody eliminacja, zajmując wyższą pozycję. O, dobra. To biorę sobie na stówę. Co tam dalej mamy? Wygraj jedno z wyzwań. O. Okej,
Twój wysiłek zaczyna przynosić rezultaty. Kolejny sponsor chce umieścić na twoim aucie swoje barwy.
okay, zajmij co najmniej trzecie miejsce w obu rundach zawodów. W obu rundach. E... Hmm. Zobaczmy może, co tam dalej. Taką odległość wykonując drift, nie. To do końca już to jest? Tak. Cofnijmy. Okrążenie w czasie krótszym. I tu już jest prowadź przez całe okrążenie, okej. I to chyba się ciągnie do początku. A nie, tutaj jest ten... Jeszcze ta czasówka. Mm. Kurczę, no i w tym momencie jestem trochę zagubiony. Dobra, biorę jeszcze to. Okej. Przejedź okrążenie bez ani jednej kolizji. O, tutaj widzę, że mam o wiele więcej nalepek, to zobaczę, co tu jeszcze mi się przytrafi. Ta czasówka, całe okrążenie prowadź. Ukończ okrążenie w czasie krótszym. Drift. Bez ani jednej kolizji.
A, to bez ani jednej kolizji to jeszcze na ustalonych jakichś zawodach. Mm. Kurczę, sorry, że tak długo się na tym zastanawiam. Okej. Okay. Weźmy sobie to. Okej.
Zapowiedź nowego sezonu W S R oraz wiadomość, że dołączą do nas nowe kluby sprawiły, że liczba wyświetleń naszej strony wzrosła. Spora liczba odwiedzających pochodzi z Europy. Patrząc na komentarze, powinniśmy się spodziewać dużej liczby widzów.
No, no wow. <laughs> Okej. W tych mistrzostwach W S R będzie pięć serii. W tym jedna oczywiście finałowa. Dobra. Zaczynam od tej. Las... Najpierw Lazurowe Wybrzeże Laturbi, a później Lazurowe Wybrzeże Leopolda. Okej. Czyli obydwie, obydwa wyścigi na Lazurowym Wybrzeżu. Ło, w tym momencie mamy dostępny cały nasz arsenał. Jej, ile się tego już nazbierało. Okej. Mm. Mam ja tu... O, jeszcze, jeszcze sporo nowych rzeczy mam. Mm. Wybiorę sobie to. To jest najnowsze. Okej. I rozpoczynamy drugi sezon World Series Racing. Dobra.
Europejscy fani tłumnie przybyli na dzisiejsze zawody. Jeśli zapewnimy im odpowiednią dawkę emocji, na pewno pokochają W S R.
No na pewno. Callum Kirkwood. Okej. Koleś z Eurorand. Będzie tutaj bossem. Dobra. To już jest moje drugie podejście. Generalnie za pierwszym podejściem byłem w...
Dzisiejszy wyścig nie powinien być problemem.
wyjątkowo nieostrożny i się rozwaliłem.
Zawsze dobrze ci tu szło.
Okej. Dobra. Tutaj na tych zawodach jest naprawdę... E, naprawdę jest tak naprawdę sami... Nie no, większość tych wszystkich to są bossowie z tych, z tych wszystkich klubów wyścigowych. Jest Harrison Carter, jest Bruno Silva, jest Lorenzo Vela. Tak więc to naprawdę się robi już mocno. Okej. Okej. Jedna retrospekcja zużyta. A. Druga. Okej. O! Kurczę. No nie! Jezu!
Już, już nie mogę być ostrożniejszy niż w tym momencie, bo po prostu zostanę w tyle. No okej. Jestem drugi. Dystans do Kirkwooda jest bardzo niski. No. I tutaj gościu spierniczył zakręt po całej linii. Tak więc, tak więc gościa wyprzedziłem. No i tak. Teraz oczywiście, jak zwykle, trzeba utrzymać pozycję. No i muszę być naprawdę ostrożny, bo tylko jedna retrospekcja mi została. Okej. Ło. Dobra. Drzwi mi się otworzyły, trudno. Nie był to wypadek, który mógłby spowodować moją śmierć, tak więc nie używam retrospekcji. No. I w sumie już mi się to, już mi się ta retrospekcja nie przydała. Jestem pierwszy. Kurde, te zawody są ciężkie.
Prowadzisz w klasyfikacji tych zawodów. Utrzymaj pozycję.
Okej. No i tak. Jeszcze jeden wyścig. Dobra. Znowu Lazurowe Wybrzeże.
Najgorszą przeszkodą są wystające skalne ściany. Omijaj je szerokim łukiem.
No wow.
Jesteś na pierwszym miejscu. Byle tak dalej.
No, no oczywiście. Wciąż ten Kirkwood, ale oczywiście my już wiemy, że tutaj jest bardzo dużo bossów w tym wyścigu. Okej. O, Kirkwood startuje z trzeciej pozycji. Ciekawe. O! Już mi się drzwi otworzyły. Wow. Dobra.
Dotarłeś do pierwszej trójki.
Kirkwood już jest wyprzedzony. No ale oczywiście przed nami jeszcze dwaj bossowie. Lorenzo Vela i... i Harrison Carter. Okej. Dobra. No i znowu, słuchajcie, Harrison Carter wyszedł na największego bossa. Jeśli pamiętacie, podczas pierwszego sezonu W S R Bruno Silva, czyli ten boss innego klubu, no, no też był bossem, ale jednak Harrison Carter był większym. No i w tym momencie znowu, nawet w Europie, Harry, Harrison Carter jest największym bossem ze wszystkich. Kurde. Mm. Ma samochód muscle. Taki samochód jest o wiele lepszy na prostej od mojego, ale dobra. Na zakrętach taki samochód nie jest dobry i w tym momencie zdaje się, że zredukowałem trochę dystans.
Ło! To było agresywne zagranie. W sumie miało szansę powodzenia, ale zbyt agresywnie było przeprowadzone.
Stary, wyluzuj trochę.
O! Nie, jeszcze zbyt agresywnie. No nie! A. Kurde, bo mi zabraknie retrospekcji. No. Ile ja tych retrospekcji jeszcze mam? Jedną. Dobra, musiałem już zahamować.
Przez nieuważną jazdę tracisz zbyt dużo czasu. Bądź ostrożny.
Okej. Nie mam mowy. Dobra. Dosyć agresywnymi metodami, ale jednak jestem pierwszy. Okej. No i ostatnia prosta. I zwycięstwo. Dobra.
Dobra robota, Krzysiek.
Kontynuuj.
Gratuluję, mamy w tej rundzie pierwsze miejsce.
No, oczywiście. O, i patrzcie w tym momencie, co się stało. Eee, Harrison Carter i Callum Kirkwood mają ten, po trzydzieści punktów. Okej, tyle samo. E, nie, nie wiem, nie, zaraz, chyba to nie jest ta sytuacja. Nie, to nie jest ta sytuacja, o której mówiłem. E, przypomniała mi się w tym momencie ta sytuacja, o której mówiłem, że ten, że jak się dwa razy na drugim miejscu będzie, a osoby z pierwszego i, i trzeciego miejsca się podczas dwóch wyścigów zamienią, to wtedy, to wtedy się będzie na trzecim miejscu, ale to, to nie ta sytuacja. Okej, w każdym razie zajęli ex aequo. Dobra. Wow, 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 wow. Ile tych fanów przybyło? Eee, nie pamiętam, ile było przedtem, ale chyba... Chyba sześćdziesiąt tysięcy.
Dobra, Krzysiek. Zapoznałem się z komentarzami i postanowiłem urozmaicić trochę tę serię. Postaraj się być na bieżąco.
Urozmaicić. A to ciekawe. Eee, dobra, zdaje się, że tu chodzi po prostu o wyzwanie i zawody specjalne. Eee, ale dobra, myślę, że to już w następnym od- odcinku. Na dzisiaj myślę, że to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.